Cześć, ja jestem SWOT.
A ja jestem Hekko.
To jest nasz pierwszy filmik, w którym przedstawimy Wam gameplay z gry Battlefield 3 na serwerze Deathmatch.
No właśnie, pocinamy sobie w BF-a i ogólnie no, zaczęliśmy prowadzić ten kanał i mam nadzieję, że będziecie go oglądać, że nas polubicie i ogólnie cały ten kanał zasubskrybujecie, jeśli wam się oczywiście spodoba.
Na tym kanale będziemy próbowali przedstawić Wam nowsze produkcje, takie jak Battlefield 3, Saints Row 3, Max Payne 3. Dużo tych trójek się zrobiło.
Same trójki.
Mamy nadzieję, że również będziecie chcieli z nami grać. Gramy oczywiście tylko na polskich serwerach, głównie w trybie Deathmatch. Pomimo, że ja nie lubię Deathmatcha, to Heko wręcz za nim przepada.
No i ja najbardziej preferuję właśnie Deathmatch. Jakoś nie przepadam za resztą trybów.
Nie omieszkamy również pokazać Wam inne tryby, ale to już w późniejszym okresie czasu.
W sumie ja to wszystko muszę ogarnąć, bo gram po małej przerwie, nie grałem dobre 4 miesiące w tą grę. No i muszę się ogarnąć z tą grą, muszę przestać lamić przede wszystkim, zapoznać się z mapami, bo grałem tylko w sumie na 3 mapach regularnie. No i coś z tego powinno być.
Teraz na początku filmu jeszcze chciałbym wyjaśnić pewną sprawę. Jak pewnie zauważyliście, ja jestem SWOT, a gram na koncie Heka, dlatego że wynikły pewne problemy. Może o nich opowiesz.
No wynikły takie problemy, że mam problem z zainstalowaniem dodatku na swoim koncie, a no z tego co wynikło, to na koncie, na komputerze Słota ten dodatek zainstalował się bez problemów, także pozostało mi grać na jego koncie, a on gra na moim. Nie widzę w tym też problemu jakiegoś wielkiego, przecież co z tego, że gramy na nie swoich kontach, znaczy na swoich, ale ja gram na niego, a on na moim. To jest w sumie bez różnicy.
Tak, w tym pierwszym filmiku Heko będzie SWOT-em, a według konta, a ja będę Hekiem.
No trochę dziwaczny ten nick mam, ale spoko.
Może tutaj jeszcze dodam, że jeżeli będziemy grać kiedykolwiek z widzami, to nie będziemy używać dodatków typu Powrót do Karkadu, Walka w zwarciu, ponieważ ja ich nie posiadam na swoim koncie SWOT.
Mówię. No, najpierw trzeba tych widzów mieć.
Zobaczymy wszystko w rękach ludzi. Jeżeli się spodoba, ja na przykład osobiście będę się cieszył, jeżeli nie, to...
Co można by powiedzieć o tej grze? Battlefield 3, jak wszyscy wiemy, jest to kontynuacja serii Battlefield, która miała swój początek w Battlefield 1943. Następne części tej gry to Battlefield 2, Battlefield Bad Company 2 i teraz Battlefield 3.
A jedna z tych części wyszła chyba tylko na PC-ta, nie?
Na PC-ta wyszła część pierwsza. Wtedy jeszcze chyba była tylko konsola PS2, o ile się nie mylę, lub PSX. I PS2 jako pierwsza konsola przejęła Battlefield 2 w wersji, no w swojej wersji.
Mhm. Ogólnie SWOT interesuje się wojnami, przede wszystkim pierwsza, druga wojna światowa. Jest to jego konik i no i trochę na temat wojen może powiedzieć.
<clears throat> Tak właśnie. Bardzo interesuję się też różnego rodzaju orężem. Głównie bronią palną, ale też nie omieszkam mówić coś o broni białej. Dość spokojnie na tym serwerze.
Wiesz co, właśnie zabili mnie z granata.
Widzisz, w moich rejonach koło szyn kolejowych, koło tutaj pociągów jest spokojnie.
Chyba. O, właśnie tutaj się zrespiłem.
Aczkolwiek sytuacja może się zmienić właśnie między bunkrami, między
Wiesz co, strasznie mnie tu jadą, chociaż już nie lamię tak jak <laughs> lamiłem jeszcze parę godzin temu, gdy sobie cipnąłem jedną rundkę. O! Kampią, kampią kamperzy. Dorwali mnie.
łobuzy.
<laughs>
Może uda mi się ich zajść z boku. O, już padłem. Jak tam statystyki? Halo, żyjesz? Jak tam statystyki?
No właśnie padłem. Staty co słabe, wiesz co, lamię trochę. Ogólnie straszne mam lagi.
Niestety tak już bywa na serwerach Battlefielda. Nie na wszystkich, ale na pewnej części.
Wiesz, laguje mi niemiłosiernie. Jeszcze jak już jest walka w zwarciu, wybiega na mnie kilku przeciwników, a tu lag. I ząg.
Tak to już jest z nowymi grami i ogólnie z grą multiplayer, ale to chyba wiedzą wszyscy gracze.
No i z moim komputerem. No chyba lagi graczom nie obce.
Ale nie jadą strasznie.
Dziwne mam takie, nie wiem, bugi w modelach, że po prostu model po zabiciu nie padnie, tylko zawiesi się w powietrzu i to dość śmiesznie wygląda.
Też to miałem przed chwilą.
Ogólnie także apeluję do Was, abyście nie zwracali uwagi na naszą grę, ponieważ nie gramy dla osiągnięć, tylko dla gry, tak? Dla przyjemności z gry.
No i też jak widać lamimy potwornie. Ogólnie co, no pierwszy filmik, co możemy mówić, za dużo do powiedzenia nie mamy.
No ale może jakoś to się pomału rozkręci ta rozmowa, tak?
No to na pewno. W kolejnych filmikach na pewno będzie nam to szło lepiej, to jest proste, bo początki zawsze są ciężkie. O, pojechali mnie od tylca.
<clears throat> Na razie też nie poruszamy żadnych spraw technicznych, ponieważ nie wiemy, jak dalej potoczą się losy tego kanału.
No ale wiesz, let's play z gier na pewno będą powstawały. No z nowszych takich, no jak przedtem wymieniałeś Saints Row trójka, którego niedawno zakupiłem, a grałem może maksymalnie godzinę. No i co, na pewno jakieś gry, o ile fundusze pozwolą, to jakieś gry będą przedstawiane przez nas w let's playach.
Nie wiem, czy wspominałeś, chyba nie, że chcielibyśmy też przeprowadzić pewien jakby konkurs, w którym do wygrania będą pewne nie gry, bo pudełkowe wersje, tylko po prostu klucze do gier. Oczywiście multiplayer, tak? Do takich jak, nie wiem, wyleciała mi teraz z głowy nazwa.
No widzisz, tak jest jak się mówi coś bez przygotowania.
Ghost Recon. Prawdopodobnie Ghost Recon Advanced Warfighter 2 i 1 oraz Rainbow Six Vegas oraz jego druga część Vegas 2.
No na razie fundusze nie pozwalają nam na jakieś konkursy z grami i z nieziemskimi cenami. Czas pokaże, co z tego kanału wyrośnie. Ogólnie może coś mów, bo tak cisza nie fajnie trochę.
Cisza nie fajnie. O czym mógłbym mówić? Może porzucisz jakiś temat?
Tematem są lagi, przez które mnie cisną. Patrz w ogóle jakie ja mam staty, 8 do 16. Gdyby nie te lagi, to ja bym im tu wszystkim dupy skopał.
Wiadomo, wiadomo.
Najśmieszniejsze jest to, że rzucam sobie pod nogi apteczkę, a moja postać krzyczy: hej, bierz!
Ale przecież to jakby polski dubbing i głosy nie są jakby dobrane do sytuacji. W sensie bot czy tam skrypt nie wie, czy obok ciebie znajdują się inni gracze.
No tak, ale to wiesz, trochę głupio wygląda.
W najbliższym czasie będziemy chcieli też pewnie zagrać kooperację z tych 6 albo 7 misji Battlefielda, które są dostępne.
No ile sobie poradzę z tym.
Ale
<laughs>
o ile czas pozwoli.
No teraz są wakacje, więc tego czasu jest trochę więcej. Oczywiście w wakacje proste nie należy siedzieć ciągle przed komputerem, ale też jakiś czas na gry trzeba przeznaczyć. <laughs>
Oczywiście nie chcielibyśmy, żeby ten kanał był odbierany jako zachęta do ciągłego grania, siedzenia przed komputerem, tak jak tu wcześniej Heko wspomniał.
No bo są wakacje, no. Z wakacji trzeba, tak, trzeba korzystać, a nie ciągle przed komputerem.
Trzeba czasami wyjść też na dwór.
To by było głupie.
To by był po prostu strzał w kolano i tyle. Myślę również, że będziemy tutaj zachęcać do innych aktywności, nie tylko wyjścia na dwór, ale nie wiem, do jakichś sportów.
To może zmieńmy tematykę kanału na sport. <laughs>
Chodziło mi o to bardziej, że powiemy, że nie wiem, jazda na rowerze jest bardzo interesująca, jeżeli wie się, jak do tego dojść, tak.
Tak, jest, owszem. O, widzę gnoja. Leży.
Nie będę już tutaj wspominał o na pewno kochanym przez wszystkich czytaniu książek, tak?
No oczywiście.
Ale wakacje to czas wypoczynku, nie można ich zmarnować tylko na samym wypoczynku, trzeba również swoją wiedzę wzbogacić.
Dobra, skończ gadać na takie tematy, bo pewnie zanudzasz wszystkich. Pewnie już połowa osób wyłączyła ten film.
Dobrze, a więc zacznijmy rozmawiać czysto tematycznie o tej grze.
To ja nie wiem, co ja mam powiedzieć, wiesz, może mówmy o tym, co się u nas dzieje, jak ci idzie, nie wiem, bo mnie cisną niemiłosiernie.
<clears throat> Ja radzę sobie dość dobrze. Statystyki 15 do 25.
No to bardzo dobrze, naprawdę. <laughs>
Bardzo dobrze.
W sumie jak po takiej przerwie, w sumie miałeś mniejszą przerwę ode mnie.
Tak. Poluję na kogoś z nożem, ale chyba mi się to jeszcze dzisiaj nie uda.
Chłopie, miałem takiego laga, że zabiłem chłopa, za chwilę on się odrodził, zabił mnie. Znaczy wiesz, ja go zabiłem, ale on dalej stał, zabił mnie, a później obaj umarliśmy.
Tak, Oj, dostałem granatem 2 sekundy po spawnie. Bardzo irytuje mnie tutaj w Battlefieldzie jakby zabójstwa równoczesne, że ty zabijasz wroga i równocześnie on zabija ciebie.
No wiesz, tak jest w grach, to nie ma czym przejmować. W każdej grze chyba takie coś może spotkać, w każdym FPS-ie. Taka sytuacja może się przydarzyć.
No tak, ale wiesz, tutaj jest to jakby bardzo wzmożone. Ale cóż, gry się nie wybiera. I tak jest dobrze, tak jak jest.
Ogólnie grałeś w Modern Warfare 3, czy nie?
Grałem, grałem, ale tylko troszkę.
Ja nie grałem w ogóle, a jakbyś porównywał Battlefielda i Modern Warfare, która gra jest ci bardziej przypada do gustu w ogóle?
Nie no, na pewno grałeś Modern Warfare pierwsze, tak?
W dwójeczkę.
Dwójeczkę, no to ta gra nie różni się praktycznie niczym od dwójki, jedynki. Tyle, że na przykład w dwójce miałeś w trybie multi taki tryb, w którym twoja postać była w widoku TPP, czyli tak troszkę za pleców, tak? A tutaj ten tryb został usunięty.
No, no.
Masz tylko jakby widok z pierwszej osoby, tak jak to miało miejsce w pierwszym Modern Warfare.
Aha.
Silnik jest praktycznie... Ała. Silnik jest praktycznie ten sam, troszeczkę odmłodzone tekstury. A poza tym żadnych zmian nie widzę.
No w sumie skoro nie grałeś za długo, także też za dużo do powiedzenia nie ma.
Nie, nie mogę za dużo o tym powiedzieć, no ale pierwsze wrażenie. Ale jak widać, bardzo dużo ludzi gra zarówno w Battlefielda, jak i w Modern Warfare, czyli te gry nie można faworyzować żadnej z nich. Obie są pewnie równe.
No wiesz, każda gra ma swoich zwolenników, nie? Zawsze ktoś stanie za Battlefieldem, ktoś inny stanie za Modern Warfare. I ja się nie wypowiadam na temat Modern Warfare trójki, bo nie grałem po prostu, no i nie mam nic do powiedzenia na temat tej gry.
Modern Warfare są to raczej mapki małe, zamknięte, przeznaczone dla piechoty, a Battlefield
Ale ty teraz też wychodzi taki dodatek, ten nowy do Battlefielda, który też będzie dodawał te małe takie zamknięte mapki.
Close Quarters już jest bodajże od tygodnia dla graczy zwykłych, a dla graczy przedpremierowych od 3 tygodni, bo oni przedpremierowych, tych, którzy wykupili premium, bo
Aha, wiesz, ja się też nie za bardzo orientuję w tych premierach. Czyli mówisz, że już jest.
oni właśnie dostali dwutygodniowe wyprzedzenie. Jest, już jest.
No to ciekawe. Muszę jakieś filmiki obejrzeć. I jak to się wszystko prezentuje i czy to w ogóle ma sens. Chociaż w sumie skoro ludzie w Modern Warfare grają na takich mapkach i im się to podoba, także pewnie też to wyszło porządnie w Battlefieldzie.
Ale wiesz, Battlefield to raczej jest taka ciut wolniejsza rozgrywka niż Modern Warfare, a
No Modern Warfare zawsze była taka nastawiona na efektywność.
tak, a Battlefield to jednak, jeżeli nie uda ci się kogoś zajść z jednej strony, kombinujesz, żeby go zabić z drugiej strony. Zabiłem swojego, przepraszam najmocniej.
No ktoś mnie odrodził, lajcie, fajnie.
Nic.
Holy crap!
Jakoś tak teraz przed okresem wakacyjnym mieliśmy wysyp takich gier i dodatków, tak? Ogólnie Max Payne, Ghost Recon.
W Max Payne'a nie wiem, czy mi się będzie chciało grać i czy w ogóle go kupię.
Max Payne jako kontynuacja fabuły jedynki i dwójki. Czemu nie? Może się skuszę.
A on nie jest przypadkiem tak jakby, wiesz, nie pamiętam, zapomniałem, jak to się nazywa.
Prequel.
Prequelem, właśnie, prequelem.
Nie mam pojęcia.
On chyba jest, z tego co wiem, to on chyba jest prequelem właśnie.
Jeżeli... No, wiesz, zawsze to jest rozwinięcie pewnej fabuły. Fabuły tej sprzed czasów jedynki i nawet dwójki. Ale jakby to był skrót myślowy, tak? Kontynuacja fabuły, skrót taki. Przyznam się, że grałem w jedynkę, ale niestety nie na komputerze, lecz na iDevice, czyli na telefonie, tak? A w dwójkę już normalnie na komputerze i gra robi dość duże wrażenie, przynajmniej jeżeli patrzymy na to pod względem możliwości, które miała ona w dniu wydania, w dniu premiery.
No tak, to trzeba przyznać. Ogólnie nie ogarniam.
Tutaj czuję się nieswojo w sumie.
W sumie tutaj to by się nadawał jakiś dobry shotgun.
Dobra, ej, gdzie jesteś?
Ale
Weźmy, tak się zbierzmy w kupę, we dwóch. <laughs> I jedźmy tych skurczysynów.
ja właśnie padłem, ale zaraz się odrodzę chyba. Chyba koło torów.
Chyba.
Tak, na torowisku jestem. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale jest to tryb hardcore, tak?
No właśnie widzę, bo nie mam tego, bo są chyba wyłączone te paski, nie?
Tak, head-up display jest wyłączony. A poza tym jest dużo łatwiej kogoś trafić. Jestem tuż za tobą.
To dawaj, skampimy się gdzieś albo coś.
Koniec już rundy, bo słychać ten charakterystyczny dźwięk.
Widzisz, a ja z takimi gównianymi fragami skończę. Koniec. Fuck!
Koniec. To może jeszcze pokażemy statystyki, baretki, odblokowania.
Twój zespół przegrał. Straszne. Popłaczę się. Rozpłaczę się, będę płakał.
Zdobyłeś, właściwie ja zdobyłem na twoim koncie medal Mściciel, czyli plus 10 tysięcy punktów oraz inne baretki.
No tych baretek to ja też dostałem dość.
To gwiazdka za służbę z AK-74M. To myślę, że na tym skończymy ten film.
Dobra, no to no kończymy.
Dziękuję za uwagę.
No to był nasz pierwszy i mam nadzieję, że się spodoba. No i staraliśmy się jak mogliśmy. Docencie to. No to na razie trzymajcie się, pozdrawiamy.
Na razie.